Jaja w słoiku, witam serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o pewnej ważnej rzeczy, której prawdopodobnie w ogóle nie doceniacie, bądź się w ogóle nad nią nie zastanawiacie. Często myślimy, że jak jesteśmy dorosłymi ludźmi, jesteśmy dorosłymi, dorosłymi osobnikami, że tak powiem, w życiu, to raczej po prostu powinniśmy być w pewien sposób logiczni, powinniśmy panować nad swoimi emocjami, powinniśmy wiedzieć, gdzie mamy braki. Powiedzielibyśmy, że a, swobodnie się czujemy ze sami ze sobą. No i właśnie jakieś jest zdziwienie, jak u Ciebie, jak i u wielu innych ludzi, powstają pewne problemy, mianowicie różnej maści te są, te są te problemy, często mylone z depresjami, często myślone, mylone w pewien sposób z jakimiś nerwicami, dziwne objawy się dzieją, ale koniec końców gdzieś tam zawsze przekładają się na jakieś destrukcyjne zachowania w związku. Czy to u Ciebie, czy to u partnerki, bo to już jest kwestia tego, że to może występować od dwóch osób. Ważne po prostu o tym, żeby po prostu wiedzieć, że istnieją takie rzeczy jak rana matczyna i rana ojcowska. To są dwie ramy, które, dwie takie rany, które powstają, gdzie tak powiem, że tak powiem, za wczesnego dzieciństwa u osobników, u dorosłych, u każdego człowieka. I często, kiedy zazwyczaj rozmawiamy, że tak powiem, z facetami i rozmawiamy z ludźmi, którzy w pewien sposób jakieś te problemy związkowe gdzieś tam występują, czegoś, z czymś sobie nie umieją poradzić, nie potrafią prowadzić związku, tak, nie potrafią w pewien sposób zarządzać emocjami w tym związku, to się wiąże z jedną prawdopodobnie z tych ran. I te destrukcyjne zachowania niestety są w pewien sposób do uleczenia już w jakiś sposób, że tak powiem, u, albo się to leczy, leczy, panuje nad tym u specjalisty, albo w pewien sposób zgłębia się tą daną tematykę. Ja dzisiaj omówię te dwie kwestie, żebyście być może w pewien sposób dopasowali to, o co chodzi. Jeżeli w dzieciństwie, będę mówił tutaj o facetach, bo jest to jednak kanał bardziej dla facetów. Jeżeli w dzieciństwie w pewien sposób, nie wiem, nie mieliście ojca, bądź bo nie wiem, opuścił was, nie opuścił rodzinę, bądź od razu powiedzmy umarł i tylko wychowała was matka, to nie macie po prostu tych wzorców, wzorców, że tak powiem, takich męskich, bo ojciec jest pierwszą męską osobą w twojej rodzinie i to on w pewien sposób dawał wzór. Jeżeli ten wzór w dzieciństwie, dajmy na to, wypracował się błędny i były jakieś destrukcyjne zachowania, nie wiem, alkohol, bo to często w latach, powiedzmy, tych osób, które to oglądają, występował alkohol, to wy w pewien sposób możecie mieć taki odrzut i chcecie się całkowicie zachować odwrotnie niż ten wasz ojciec, przez co wpadacie w bardzo destruktywne zachowania, nie potraficie prowadzić związku, powstają różne rodzaje komplikacje właśnie w całym małżeństwie, w rozwodach, być może nawet już w późniejszym czasie zdradach małżonki. To wszystko dziwnie składać się może w jedną całość. Kolejna rana To już jest ta rana ojcowska. Może jeszcze też występować rana matczyna, kiedy mimo wszystko gdzieś tam e, macie w pewien sposób połączenie z matką i gdzieś wam prawdopodobnie też w dzieciństwie mogło tej matki zabraknąć, tak? W takim przypadku, kiedy tej matki gdzieś zabrakło albo są jakieś traumatyczne wspomnienia z dzieciństwa, to ta, tutaj może się to przełożyć w ten sposób, że możecie mieć problemy na przykład z odczuwaniem e, bliskości, bądź możecie też, kiedy chcecie, nie wiem, odtwarzać swoją matkę, by gdzie była nadopiekuńcza, chcecie po prostu te wzorce często e, rzucać na swoją przyszłą małżonkę. Dlatego często tak się tak mówi, że jak szukamy małżonki, to ona jest dosyć mocno, bądź jest e, często gdzieś projektowana jako matka, tak? Więc mm, i później być może możemy mieć destruktywne zachowania związane z tym, że w pewien sposób <laughs> też słyszałem o takich przypadkach, że po prostu, mm, że tak powiem, żonę traktują jako matkę i oni później się w pewien sposób mogą wcielać w rolę syna. To są różne zależności, to już jak mówię tylko, tylko na jakichś takich przykładach. Warto też zaznaczyć, że wy obserwując powiedzmy daną osobę, swoją partnerkę, to też warto sobie przypomnieć sytuację, kiedy, czy, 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 czy w ogóle przywołać sytuację, jakie ona miała dzieciństwo, tak? E, czy tam faktycznie też występowały na przykład jakieś problemy z matką, próbowały problemy z ojcem, bo często, gęsto możecie mieć na przykład do czynienia z osobą uszkodzoną, czy tam kobietą, która ma dużo problemów, nie wiem, kompleksów, zmartwień i przez to, że zaczniecie się nad tym zastanawiać, to tak na dobrą sprawę trzeba wiedzieć, czy te traumy na przykład zostały w pewien sposób przepracowane, tak? Bo być może to też, to też jest problem tej drugiej osoby. To są, to jest temat zawiły. Ja chciałem tylko na niego troszeczkę napocząć, trochę Wam zwrócić na to uwagę, bo on jest mega istotny praktycznie w całym, w całych związkach, w całych relacjach, bo każde patologiczne, niewyleczone zachowania będą rzutować prędzej czy później na związek i partnerstwo. Dlatego jest tak ważne, żeby poznać siebie, poznać siebie i, i swoje traumy oraz również poznać traumy i, i, i bolączki małżonki. Wtedy wiecie w pewien sposób, nad czym pracować, co należy zrobić. I wtedy, kiedy pozbędziecie się tego balastu, wtedy można rzeczywiście prowadzić prawdziwy związek. Niestety w życiu prawdziwym jest tak, że każdy, każdy będzie miał jakieś mikro pęknięcia w tej kwestii i każdy będzie miał w pewien sposób do przepracowania swoje traumatyczne dzieciństwo, żeby jednej strony i pogodzić się z matką, i pogodzić się z ojcem. To już nie ma znaczenia, czy oni żyją, nie żyją, ale zwracam na to mega uwagę, bo to po prostu rzutuje bardzo mocno na banie, na czachę, na mózg, <laughs> a mózg będzie miał przełożenie na wasze czyny. Dzisiaj trochę tak bardziej psychologiczne, Mam nadzieję, że trochę Wam naświetliłem temat. Jeżeli ten temat chcieliście zgłębiać, to zapraszam do jakichś innych kanałów, gdzie ta tematyka jest bardziej szerzona i, że tak powiem, bardziej szerzona i ważna. Tam na pewno znajdziecie więcej informacji w tym temacie. Ja dziękuję za dzisiaj. Przyjemnego dnia życzę. Trzymajcie się. Cześć.